Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu, a też ostatnim przed wyjazdem, ponieważ słuchajcie, dziś w nocy wyruszam do Medjugorje. Pojedziemy pielgrzymką autokarową, około <laughs> dwóch dni tam będziemy, słuchajcie, jechać. Wszystko postaram się na tyle, ile będzie możliwość, bo wiem, że z internetem będzie różnie. Natomiast wieczorami prawdopodobnie będzie szansa podłączyć się pod Wi-Fi, także wtedy wieczorami będę Wam wstawiała te relacje. Ja będę tam pierwszy raz w życiu w tym Medjugorje, więc dla mnie to będzie takie niezwykłe doświadczenie, więc będziecie mogli zobaczyć z perspektywy osoby, która pierwszy raz w życiu tam jedzie i w jaki sposób to wszystko będzie oddziaływało na mnie i w ogóle jak tam będzie. Także na Instagramie, na Facebooku będą relacje z mojej pielgrzymki do Medjugorje. I jeszcze, słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że jestem dzisiaj takim kotkiem, ponieważ moja córeczka postanowiła mnie pomalować na wyjazd. Powiedziała, że zrobi mi tutaj taki elegancki makijaż, także ja go nie zmywałam. Nieważne, że tutaj teraz prowadzimy live'a, że on idzie na Facebooka. Ten makijaż, słuchajcie, jest przez nią zrobiony. Ja bym jej sprawiła ogromny ból i smutek, gdybym ten makijaż sobie zmazała. Więc absolutnie nie ma mowy o tym, żebym ja to teraz, um, słuchajcie, przed nagrywaniem zmazała. Także będę takim kotkiem dzisiaj cały dzień chodzącym e, po to, żeby, słuchajcie, też e, jej sprawić tym radość. To jest piękny makijaż, słuchajcie. Więc dzisiaj chcę jeszcze przed wyjazdem, bo na wyjeździe nie będzie na pewno szansy na to, by, by wiecie, yy, znaczy szansa na czytanie zawsze, tylko nie wiem, czy będzie na tyle internetu, by potem to zgrywać, żeby potem to wycinać, wiecie jak to jest, nie? Zgranie, wycinanie, wstawianie, przesyłanie. YouTube mocno pożera internet. YouTube po prostu kolosalnie pożera internet. Dlatego nie będę mogła, <coughs> przepraszam, działać przez YouTube'a. Jak będę chciała Wam zrobić jakiegoś może live'a, uda się mi gdzieś tam na tej górze objawień, e, czy coś, chociaż wątpię, słuchajcie, jak będzie z internetem. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że będę mogła tylko wieczorami z Wi-Fi gdzieś tam w tym hotelu korzystać. E, więc nie będziemy przez ten cały czas, więc wracamy dopiero po dwudziestego lipca, nie? Tutaj na grupę i będziemy tutaj sobie spokojnie wracać do tych e, czytań. A no a dzisiaj, słuchajcie, zapraszam Was do jeszcze jednego fragmentu, żeby też z tym Słowem Bożym pojechać. E, Sprzątanie, ogarnianie, pakowanie, wszystko jest ważne, ale modlitwa też jest ważna i chcę, żeby ona tutaj była częścią mojego tego dnia wyjazdowego. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie do tego czytania. Ale poczekajcie, bo na chwilę, czego... Dobrze, bo coś tutaj było bardzo ważnego. Dobra, słuchajcie, odwracam Was.
Tutaj było. Odwracam Was i przeczytamy jeszcze ten jeden fragment. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu ze Słowem Bożym. Będzie krótkie słowo, będzie rozważanie, będą pytania, które mam nadzieję gdzieś tam Duch Święty będzie nas, nam podpowiadał, będzie nas prowadził, e, pomagał e, odnaleźć to, co jest gdzieś tam zarzucone w sercu, e, by móc e, w pełni e, otworzyć się na działanie Boże. Zanim zaczniemy, znajdźcie dla siebie wygodną pozycję, miejsce w odosobnieniu, w zaciszu. Weźcie kilka głębokich oddechów, żeby też przestać, e, odsunąć po prostu od siebie wszystkie myśli, tak? E, i, i skupić się na tym, co będzie po prostu tu i teraz. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Na początek poprośmy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Po opuszczeniu synagogi przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży! Lecz on je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że on jest Mesjaszem.
Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. To ten fragment, te słowa, które są zawarte, ostatnio mówiliśmy o tej mocy tych słów, które są tutaj zapisane. Pomyślmy o tym, w jaki sposób te słowa teraz na nas działają, co chcą nam przekazać. Czy jest jakieś zdanie bądź słowo, które bardzo mocno przykuło Twoją uwagę, kiedy to um, słyszałeś, słyszałaś? Jak to jest możliwe, że złe duchy wiedziały, że On jest Synem Bożym, a my nie możemy tego zrozumieć, my nie możemy w to uwierzyć, my nie możemy tego pojąć, a oni to wiedzą. Jeśli jesteś tą osobą, która nie wierzy, że Jezus jest Synem Bożym, Czego potrzebujesz, by uwierzyć? Co musiałoby się stać, żebyś uwierzył? A jeśli wierzysz, to czy wiesz, po co zostałeś posłany? Jaki jest sens twojego życia? Jaki jest cel, jaka jest misja? Dokąd zmierzasz? Każdego dnia budzisz się rano. W jakim celu? Jeśli nie wiesz, to poproś Pana Boga o to, by cię prowadził. Podaj Mu rękę i daj się prowadzić. Nawet jak tak wielu rzeczy jeszcze nie rozumiesz. A jeśli już wiesz i odkryłeś to, to idź i rób to. Podziękuj Panu Bogu za dzisiejsze spotkanie, za to słowo. I na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Odwrócę jeszcze na siebie, żeby Was troszeczkę postraszyć. Nie, żartuję. Się mogli się pośmiać, chociaż może trochę humoru dobrego. Słuchajcie, jeszcze Wam przeczytam z, z dnia siódmego lipca, ponieważ dzisiaj to czytamy. Tą książkę Jezus mówi do Ciebie. Może też jakieś uzupełnienie bądź jakieś też słowo dla Ciebie. Ufaj mi wszystkimi swoimi myślami. Wiem, że niektóre z Twoich myśli są nieświadome lub półświadome i nie obarczam Cię odpowiedzialnością za nie. Ale swoimi świadomymi myślami możesz sterować dużo sprawniej, niż Ci się wydaje. Ucz się myśleć o mnie z zaufaniem i wdzięcznością, a stanie się to dla Ciebie naturalne. Odrzucaj negatywne i grzeszne myśli, gdy tylko zdajesz sobie z nich sprawę. Nie próbuj ich przede mną ukrywać. Wyznaj mi je, zostaw je mi i ruszaj w dalszą drogę z lekkim sercem. Ten sposób kontrolowania myśli sprawi, że będziesz nieustannie skupiony na mojej obecności i nie zboczysz z drogi pokoju. No i dla tych, którzy właśnie mówią, że tutaj nie można jakby się, nie można skontrolować myśli. Można, słuchajcie, tych myśli jest mnóstwo. My mamy w ogóle, nasz, w ogóle nami większość kieruje naszego, nasz, na, naszego, naszej codzienności życia, to podświadomość. Żeby to sobie też uzmysłowić, trzeba zacząć kontrolować te myśli, które, słuchajcie, wychodzą z nas. Możecie sobie nastawiać takie pobudki co godzinę, żeby sprawdzić, o czym myśleliście. Uwierzcie mi, macie tyle myśli w ciągu dnia, że to jest głowa mała. Więc jak zaczniemy wyłapywać nasze myśli, to zobaczymy, ile jest z nich negatywnych, a jeśli będziemy wiedzieć, że mamy te myśli negatywne, to łatwiej będzie je nam zatrzymywać i skontrolować. Także e, pamiętajmy, żeby te, co są świadome i wiemy, że o tym myślimy, a jeśli są złe, oddajemy od razu prowadzenie Panu Bogu i idziemy dalej z lekkim, czystym sumieniem. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Jeśli chcecie, to będziecie mogli tutaj zaglądać na te właśnie mm, zdjęcia, filmy z Medjugorje.
Ja będę modlić się za Was, Wy się módlcie za nas, za naszą całą pielgrzymkę. I do zobaczenia i do usłyszenia właśnie już stamtąd. Z Bogiem. Pa, pa.
Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.